Zapraszamy naszych gości na bajkę o Zielonym Kapturku.
Dawno temu, za górami, lasami i dolinami, w maleńkiej chatce pod lasem, mieszkali mama i tata ze swoją córeczką. Wszyscy dziewczynkę nazywali Zielonym Kapturkiem, bo najbardziej na świecie lubiła to, co jest właśnie zielone. Liście na drzewach i krzewach, trawę i zielony groszek. Pewnego dnia, a działo się to 21 marca, a więc w dniu, w którym na świecie miała zawitać pani Wiosna, mama wstała wcześnie rano, żeby jak najprędzej zobaczyć, jak pięknie wiosennie zrobiło się wokół. Wyszła razem z tatą przed dom i...
Ojej, gdzie jest wiosna radosna?
Niestety wszędzie wokół panowała jeszcze zima. Było biało, zimno i nieprzyjemnie.
Kapturku, moja córko, chodź prędko na podwórko. Co się stało, co się stało? W całym lesie ciągle biało. Córeczko kochana, wiosna miała przyjść z rana. Musisz poszukać wiosny, by świat wreszcie stał się radosny.
Dosyć już tej zimy mamy. Na ciepłą wiosenkę czekamy.
Mama i tata Zielonego Kapturka nie mogli wyruszyć na poszukiwanie pani Wiosny wspólnie z córką, bo mama musiała zostać w domu, by ugotować obiadek, a tatuś, który był leśniczym, musiał pilnować porządku w lesie. Mama ucałowała swoją córeczkę, a tatuś powiedział:
Jesteś mądra, dzielna i sprytna, więc wiosnę znajdziesz natychmiast.
I Zielony Kapturek wyruszył w świat. Rozglądał się wokół, ale wiosny nigdzie nie było. Za to zima panowała w każdym leśnym kątku. Dziewczynka pomyślała, że przygoni panią zimę taką piosenką.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem oczy mruży, wichrem w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła.
Wędrowała nasza dzielna bohaterka przez las, aż koło miedzy spotkała zajączki.
Dzień dobry, zajączki. Dzień dobry, Kapturku.
I zajączki zaśpiewały Kapturkowi taką oto piosenkę.
Świeci słońce, więc na łące tańczą dwa zające. Przyśpiewują im wesoło szczygieł, kos i dzwońce. Słońce, więc na łące tańczą dwa zające. Przyśpiewują im wesoło szczygieł, kos i dzwońce. Raz, jeden, hyc, raz, drugi, hyc. Hopsa, hopsa, niech zabawa trwa. Raz, jeden, hyc, raz, drugi, Hopsa, hopsa, niech zabawa trwa.
Śliczna piosenka, zajączki, czy widzieliście gdzieś wiosnę?
Nie ma wiosny, wszędzie zima. Gdzie jest nasza koniczyna?
I Zielony Kapturek powędrował dalej. Idzie, idzie, aż doszedł do gamy niedźwiedzi.
Dzień dobry, niedźwiadki.
Dzień dobry, Kapturku. A, spać nam się chce. I niedźwiadki zaśpiewały Kapturkowi taką oto piosenkę.
Stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi. My go nie zbudzimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, będzie zły. Jak się zbudzi, będzie zły.
Niedźwiadki, czy widzieliście gdzieś wiosnę?
Zima w oku, czuję głód. Gdzie ja teraz znajdę miód? I Zielony Kapturek powędrował dalej. Idzie, idzie, aż doszedł do krasnali.
Dzień dobry, krasnale. Dzień dobry, Kapturku.
I krasnale zaśpiewały Kapturkowi taką oto piosenkę.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzywkami nasze główki, hopsasa, hopsasa, jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak. Gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka, ojojoj, ojojoj, to zapłacze nie za wódka, ojojoj, ojojoj. Gdy ktoś zbłądzi, to trąbimy tu, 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 tu. Gdy ktoś senny, to uśpimy lu, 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 lu.
Śliczna piosenka, krasnale. Czy widzieliście dziś wiosnę? Wszędzie zima, nie ma wiosny, gdzie krokusy i pierwiastki?
Spotkał Kapturek w lesie borsuka.
Dzień dobry, borsuku.
A, słonko mnie zbudziło. Chyba pora wstać, przed norką posprzątać.
Borsuku, nie widziałeś wiosny?
Cóż, Kaptureczku, głosik masz tak żałosny. Nie widziałem jeszcze upragnionej wiosny, ale jest już na pewno bardzo bliziutko, bo na dworze cieplej, a w norze suchutko. I Zielony Kapturek powędrował dalej. Spotkał bociana.
Dzień dobry, bocianku klekocie. Wiosny nie widziałeś, gdy z dalekich krajów leciałeś?
Widziałem, jak dzieci marzenne topili, zimę dziś wygonili.
Oj, zmartwił się Zielony Kapturek, że nie uda mu się poszukać pani Wiosny. Czy już zawsze na świecie będzie panować sroga zima? Nie zakwitną już kwiaty, nie zaśpiewają ptaki, nie zaświeci wesołe, gorące słoneczko. Usiadła dziewczynka na pniu i smutno zaśpiewała.
Wiosno, wiosenko, gdzie jesteś? Powiedz nam, czy jesteś za górami, czy jesteś za lasami? Wiosno, wiosenko, gdzie jesteś? Powiedz nam.
Już idę, już idę, choć zimny wicher dmie. Przynoszę promyk słonka, przynoszę śpiew skowronka. Już idę, już idę, choć zimny wicher dmie.
Nareszcie ucieszyła się dziewczynka. Wiosna przyszła jest, a wraz z nią przyszły jej siostry.
Jestem marzec, figlarzec, wiosnę daję wam w darze.
Kwiecień daje piękne słońce, kwiaty barwne i pachnące.
W maju pięknie słowik śpiewa, pachną bzy i kwitną drzewa.
Uradowany Kapturek zaprosił panią Wiosnę do swojego domku, a tu spotkała ich niespodzianka. Na biedną dziewczynkę czekali nie tylko jej rodzice, ale także pani Zima i jej bracia.
Sypie śniegiem, wichrem dmucha, lubię, gdy jest zawierucha. Rękawiczki nosić każe, sanki wam przynoszę w darze.
Grudzień daje bałwanka, zabawę na sankach, wesołe choinki i miłe upominki.
Jestem styczeń, Poku brykam, Nowy rok ze starym zmykam.
Poku. Nowy.
Jestem luty, w lód okuty, każę nosić ciepłe buty.
Oj, groźnie to wyglądało, bo pani Zima wcale nie chciała odejść, ale na szczęście pani Wiosna dobrze znała panią Zimę, wiedziała, że ona lubi tak tylko troszeczkę postraszyć, że jest taka zła i groźna. W końcu wszystkie dzieciaki na świecie cieszą się, że zima przynosi śnieg i choinkę i wesoły świąteczny czas. Dzieciaki lubią zimę.
Pani Zimo.
Pani Zimo kochana, szukam ciebie od rana. Długo byłaś pośród nas, nadszedł odpoczynku czas.
Oj tak, trochę się zmęczyłam, na wakacje zasłużyłam.
Siadaj,
Poczekajcie.
Na sanki i uciekaj już. Siadaj, zimo, na sanki i uciekaj już. Zabierz śnieżne bałwanki, zabierz wiatr i mróz, rękawiczki i Pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. A ty, zimo, uciekaj za górkę, za las i nie marudź, nie zwlekaj, już na wiosnę czas. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
I utrudzona królowaniem na świecie pani Zima zeszła za góry, lasy i jeziora, a światem zaczęła rządzić wesoła, cieplutka, kolorowa pani Wiosna. Uradowane ptaki powróciły do lasu, z norek wyszły jeże, a gwiazdki na jesień się wyspały i trawy. Leśny dyrygent zaprosił wszystkich na wiosenny koncert i radośnie zagrała i zaśpiewała najwspanialsza orkiestra na świecie. Ola, może.
Idę, idę, idę prosto do was. Idę, idę, słońce niosę wam. Wszystkie śniegi stopię, zazielenię wszystkie lasy, fiołki oraz bratki. Patrzcie, dla was mam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna. Patrzcie, jaką piękną suknię mam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna. Najpiękniejsza z wszystkich dam, dam, dam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna. Patrzcie, jaką piękną suknię mam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna. Najpiękniejsza z wszystkich dam, dam, dam. Wszędzie zieleń, czerwień, złoto, błękit oraz kwiaty róż. Cieszcie się wraz ze mną, podziwiajcie mą Pogodę. Chodźmy wszyscy, zaśpiewajmy znów. Wiosna, wiosna, jestem wiosna, patrzcie, jaką piękną suknię mam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna, patrzcie, jak się wszystkim dam, dam, dam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna, patrzcie, jaką piękną suknię mam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna, najpiękniejsza wszystkich dam, dam, dam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna, patrzcie, jaką piękną suknię mam. Jestem wiosna, najpiękniejsza wszystkich dam, dam, dam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna, patrzcie, jaką piękną suknię mam. Wiosna, wiosna, jestem wiosna, najpiękniejsza wszystkich dam, dam, dam.
Wstają zajączki.
Wszystko wstaje.
Proszę, Maksiu. Maksiu, wystąp. Krok do przodu.
Do przodu.
I tak.
I tak kończy się nasza bajka o dzielnym zielonym kapturku i jej rodzicach, porach roku, leśnych zwierzątek i krasnalach. Dziękujemy za spotkanie i życzymy Wam radosnego spotkania z Panną Wiosną.
Brawo! Mocno klaszczemy, mocno! Kochani, zaśpiewamy jeszcze raz tą pierwszą.
Zimo, na sanki i uciekaj już. Zabierz śnieżne bałwanki, zabierz wiatr i mróz. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
Ślicznie.